Hejka, tutaj wasz ulubiony Grześki TV. I dzisiaj będziemy grać sobie w Ghost of Tsushima. Nie wiem, czy to dobrze mówię, ale to jednak po jakimś japońsku, więc no. I dzisiaj będziemy sobie w to grać. No. Bo mówię, że pierwszy raz w to gram. Przepraszam. No, wiem, że już każdy to przeszedł.
Imperium Mongołów najechało nasz dom. Są bezwzględni, bezlitośni i niestrudzeni. 80 samurajów przeciwko armii. Walczymy, by spowolnić inwazję. Dzisiaj umrę za mój lud. Muszą ich być tysiące.
Stawimy czoła śmierci i obronimy ojczyznę. Tradycja, odwaga, honor. To nam przyświeca. Jesteśmy wojownikami Tsushimy! Samurajami! Panie Adachi, idź, złam ich ducha.
Się będę czasem wyciszał, by się nie wcinać w historię. Znaczy, coś ja nadal tu jestem, ale się będę czasem wyciszał po prostu.
Najeźdźcy! Wyślijcie najlepszego wojownika!
Nada, Czynina.
Jestem Harunobu Adachi, potomek legendarnego Yoshinobu Adachi.
Poszło Szybko.
Samurajowie! Chcecie się poddać? Ci tchórze nie zasługują na litość. Bez litości! Strzelać na Tsushimę! Szarża!
O, co się dzieje? O, mogę się rozglądać. Nie, serio, chyba nie.
Musimy zabić ich przywódcę! Przebić się! Ich cel się dopaść go!
Jezus Maria, to jest zbyt głośne. A zapomniałam, co chciałam powiedzieć, więc chciałam się przywitać, ale do tego do rury.
Gin!
Jak coś, gdybyście nie wiedzieli, to tu będzie dużo krwi.
Potrzebujecie. Tak wielu poległo.
Okej, chwilę.
Musimy nacierać, panie Sakai.
Tak jakby to się Okej.
Nawet jeśli mamy zginąć.
Czyli na kwadracie jest, ale bez. Ja nie lubię rzeczy na kwadracie, ale no okej. Okay. Pamiętam, że sobie zmieniłem.
Ludzie! Musimy zabić przywódcę Mongołów! Wszyscy! Za mną!
Okej. Teraz będzie dobrze, bo teraz sobie ściszałem.
Więcej mongolskich psów! Zabić ich!
Ale podoba mi się styl walki. Tutaj jakieś pojedynki. Ogólnie podczas walki chciałem wam oficjalnie powiedzieć, że ten odcinek, który wprowadzę na YouTubie oficjalnie PS5, bo cały czas było na PS4, a teraz oficjalnie w końcu po wielu miesiącach przeniosłem się na PS5, więc w tym odcinku to jest pierwszy prawie odcinek. Jutro powinien wlecieć odcinek z Fortnite'a z Mikołajem, a pojutrze odcinek z tego, z Fortnite'a, ale z Mikołajem i ten. Taki krótszy odcinek z Mikołajem i Aleksem. Zapomniałem jego imienia, ale się tak smutno zrobiłem. Okej. No. Więc no, chciałem jakoś tak sobie zrobić. Nie maraton, tylko jakieś takie krótkie daily, takie tygodniowe czy coś. No więc. Ale to dopiero jutro i pojutrze, więc no.
No, ogólnie to jeśli chodzi o PlayStation, to mogę ocenić od razu 10 na 10, tylko
Zostaliśmy tylko my. Jest tylko jedno wyjście. Znaleźć przywódcę i zabić go tutaj. Będziemy walczyć razem do końca. Wiem.
jedyne, co mi przeszkadza, to po pierwsze, że jest tylko jeden port USB. Ogólnie to będzie i Ghost of Tsushima, i pogadanka o PlayStation 5, więc dopiero o...
Tam.
Ja się wyciszę.
Mongolski wódz.
Ja się wyciszę.
Jestem gotów.
Skończymy to razem.
Chyba umrzemy. Raczej tak. Raczej umrzemy. No i dlatego właśnie, no to będzie taka pogadanka o PlayStation.
Wuju.
Jestem Kotun, kuzyn Kubilaja, wnuk Chingisa. Bracie, jesteś wojownikiem, to jasne. Całe życie ćwiczyłeś i wygrałeś w bitwach, które inni by przegrali, tak? Ale kiedy ty ostrzyłeś swój miecz, to wiesz, jak ja się przygotowywałem. Uczyłem się. Znam wasz język, tradycje i wierzenia. Wiem, które wioski zająć, a które spalić. Zapytam cię jeszcze raz, samuraju. Chcesz się poddać?
Gra się zapowiada ciekawie. Trochę trudno się mówi, ponieważ jednak co chwilę się coś tutaj dzieje. Gdzieś się budzimy. Nie wiem gdzie. No, wybrałem dubbing polski, bo tak po prostu będzie wygodniej niż czytać napisy. Dla was i dla mnie.
Jak ja się tu... Żadnej broni, tylko zapasy. Ktoś się starał, żebym przeżył.
Jakoś już mi się podoba.
Muszę ruszać dalej.
Jakoś już mi się podoba ta gra. A w sumie mogę włączyć napisy. No, mnie ten odcinek będzie potrzebował mnóstwa montażu. No, ale wiecie, no, <laughs> to mój pierwszy odcinek z tej gry. Więc jeszcze się uczę.
Ktoś mnie ocalił. Ukrył mnie tu. Może ma mój miecz.
Znajdź swoją katanę. Czyli mam się skradać, tak? Chyba tak. Ajka mi odpowiedziała. Tu, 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 tu.
Ktoś ostrzył swój miecz. Wojownik? Moja zbroja.
Gdzie? Gdzie niby? Co? Chodzi o to? A o to.
Uszkodzona. Lepsze to niż nic.
W ogóle to nie wygląda w ogóle jak zbroja. To wygląda jak jakiś karton i coś. Ale nie wiem, ja nie będę się hejtować zbroi samurajskich, bo raczej nie po to jest ten odcinek. Mam znaleźć swoją katanę, mam wyjść stąd i najlepiej uniknąć wszczynania alarmu. O, dzień dobry. Mam wyjść tak po prostu? Nie. Pójdź dom i kontynuuj poszukiwania. Ja bym chciał pójść. O, okej. Czyli tam nadal mordują tych ludzi. Nie, to tak dobry pomysł, tak stać w tej grze.
Już! Jak twoje rany? Możesz biec?
O, typiara.
Tak. Chyba tak.
<laughs>
Gdzie mój miecz?
Nie tutaj.
Nie, tu.
Zajmę się tym. Schowaj się.
No, z napisem jest o wiele lepiej.
O, nie krzywdź mnie!
Już.
Mam trochę ryżu. Proszę, weź!
Ryż. To ma go zabić? Tak. W ogóle to jest początek gry już 15 minut, Jezus.
Ktoś ty.
Juna. Chcesz swój miecz? No chodź.
Jak długo spałem?
Mongołowie zdążyli już podbić połowę wyspy.
To chyba dużo. Ale nie wiem, bo nie wiem w ogóle
Juna.
Nie teraz. Niech to na ziemię.
Tsushima chyba to jest, nie? No brzmi legitnie, no w końcu to jest w ogóle Ghost of Tsushima, czyli duch Tsushima?
Chodźmy.
Tędy.
My jesteśmy duchem? Tsushima jest duchem? Rozkmina na temat Tsushima.
Nie możemy jej pomóc.
Mogę ocalić resztę.
Ajka. No Ajka też będzie częściej występować na odcinkach.
Pan Shimura był ze mną na polu walki.
Prawda?
Gdzie to?
Chyba prawda.
Zapomnij.
Juno, czekaj. Pan Shimura jest moim wujem.
Jesteś Jinem Sakai? Bratankiem Jito?
Muszę wiedzieć, czy on przeżył?
Tak sądzę. Wróg go wziął w niewolę.
Ogólnie to
Gdzie go zabrali?
Na wschód, wybrzeżem.
kolejną serią będzie Sackboy.
Do zamku Kaneda.
Wydaje mi się, że Sackboya zaczniemy sobie w połowie Tsushima.
Muszą go tam trzymać. Świętują zwycięstwo.
I mam jeszcze wiele gier, ale to
Mógłbym ich zaskoczyć.
Zabiją cię!
na live'ach, bo teraz chcę więcej live'ować.
Albo uratuję pana Shimurę. On odeprze Mongołów w kierunku morza.
Napiszcie... Ajajaj, no gadaję sobie.
Skontaktuj się z szogunem. Wezwie posiłki.
Nie po to cię wyleczyłam, żebyś poświęcał swoje życie.
Więc dlaczego?
Nie mogłam dać ci umrzeć. Potrzebuję cię.
Pan Shimura może pomóc całej wyspie. Jest jedyną rodziną, jaka mi została. Chodźmy.
Nie wiem, ale ten... No, więc dajcie ten znać w komentarzu.
Tędy.
A, dzień dobry. Uciekać. Uciekamy. Nie. Ogólnie chciałem powiedzieć, że dajcie znać w komentarzu, czy chcecie, żebym streamował na Twitchu, czy na YouTubie. Ponieważ chcę właśnie streamować te gry, bo teraz będzie dużo gier.
Tędy.
Chciałbym właśnie zacząć streamować, tylko właśnie nie wiem na jakiej platformie. Na jakiej wam byłoby wygodnie, bo mi to dosyć obojętnie.
Rzeźnicy.
Chodź, teraz mu nie pomożemy.
Na Twitchu, czy na tym. Na Oneru.
Uwaga!
Na Twitchu czy na YouTubie.
Jeźdźcy, gotowi do bitwy.
Jeżdżą po całej wyspie. Biorą jeńców. Zabijają. Tędy.
I kurde. Muszę przyzwyczaiłem się jakoś do kółka, że tam się kłócę.
Ruchy.
Prowadź mnie.
Niech.
Co? Jak to?
Oczyścili drogę. Jeśli przejdziemy, na pewno nas zobaczą.
Zaryzykuję.
Chwila. Wóz.
Co?
Teraz. Chodź.
W ogóle, że oni nas nie zauważyli, to ja tego całkowicie nie rozumiem.
Więcej straży.
Ruszymy dachami. Tutaj! Na dach!
Gdzie? Tu? Okej.
Chodzisz po dach.
Nie. Nie. Ajajaj. Musimy się pośpieszyć.
Chodzisz po dachach, grabisz pola bitewne. Złodziej.
Gdzie ona jest?
Biorę to, co mi potrzebne.
Jak moja katana.
O, tu.
Sprzedałam za jedzenie i leki.
Że co?
Spokojnie.
Co?
Znajdziemy kupca i odzyskamy, co twoje.
Sugeruję, że go zabijemy? Niezbyt. Byłoby to miłe. To znaczy, <laughs> miłe to na pewno, ale...
Przed nami długa droga. Weź tyle, ile udźwigniesz.
To czyjś dom.
To no.
Ten ktoś już nie wróci.
W sumie racja, no. Nic tu chyba więcej nie ma.
Tędy.
Chyba. Mam nadzieję, że chyba.
Kupiec miecza mieszka niedaleko stąd.
A to nie tak, że on już nie żyje? Tak jakby?
Toru! Cholera, dranie go znaleźli.
Stań na czatach. Przeszukam dom.
To on ma...
Odpowiedzą za to.
Może ukrył twoją katanę w środku.
Musi tu być.
Katana? Tak, katana.
Jestem Jin Sakai. Bratanek wielkiego pana Shimury.
Shimura.
I nie jestem tchórzem!
Twój wróg nie dorasta ci do pięt. Ale brak ci samokontroli.
Ale ładnie.
Ćwiczyłem.
Bronią swego ojca? Miecz klanu Sakajów ratował ludzi i przynosił pokój. Kto ci to zrobił?
Nikt.
Nauczę cię, jak się bronić.
Umiem walczyć.
Aby opanować ostrze, powinieneś opanować swoje emocje.
Dam radę, wuju.
Pokaż.
Zobaczmy, co potrafisz.
Nie.
Spróbuj mnie trafić.
O!
Tak, wuju.
Nie. Mhm.
Atakuj, teraz! Spróbuj mnie trafić. Teraz twoja kolej, Jinie.
Kogo? Ma.
Dobrze. Gdybyś tak walczył, wróg nie poturbowałby cię z taką łatwością.
To nie była uczciwa walka.
Wyobraź sobie, że wrócił skończyć to, co zaczął i użyje każdej dostępnej sztuczki. Jak się obronisz?
Spróbuję go.
Jest większy, ale wolniejszy. Będę mu umykał. Poczekam, aż się zmęczy i pokonam go jednym cięciem.
Dobrze. Samuraj musi zawsze pamiętać o cierpliwości i dyscyplinie.
No widzicie, ja to umiem wybierać wybory w grze.
Nawet kiedy przeciwnik ucieka się do podstępów.
Zapamiętam, wuju.
A teraz przebij się przez moją obronę.
Jak to?
Pokaż, jak odważnym wojownikiem jest Jin Sakai.
Nie. Ciężko przełamać obronę.
Dość! <laughs> Poddaję się.
Pozwoliłeś mi wygrać.
Nieprawda. Gdyby to był prawdziwy miecz, nie żyłbym.
Naprawdę?
Nie okłamałbym cię, Jinie. Teraz dla odmiany spróbuj zablokować moje ataki. Nie będę dawał ci foru.
O Jezu. Ale jeden. No dawaj, no.
Dobrze.
Patrz na to, patrz.
Tak.
Ui! Patrz, jestem samurajem.
Boli. Możemy zrobić przerwę?
To jeszcze nie koniec.
No.
Wykorzystaj hart ducha i zignoruj ból. Dobrze.
O, moje zdrowie. Wskaźnik hartu ducha.
Musisz nauczyć się parować. Poczekaj, aż się poruszę. Kiedy zaatakuję, wykonaj blok. Dobrze parujesz. Dobra forma, Jinie. Coraz lepsza.
Dziwnie.
Musisz złapać oddech?
Trzeba więcej niż dziecka, żebym się zadyszał.
Śmiesznie.
Zatem sprawdźmy, jak bronisz się przed włócznią.
Nie, proszę przestać.
Zrób unik, a potem wyprowadź kontratak.
Nie.
Dobry refleks.
Świetna kontra. Świetny unik. Pamiętaj, unik, potem kontratak. Po ataku będę odsłonięty. Masz niewiele czasu na atak. Wykorzystaj go.
To nieźle.
Widzisz, nie ma broni, ani wojownika, którym nie dasz rady.
Dziękuję za lekcję, wuju.
Brzmi strasznie.
To jeszcze nie koniec. Jinie Sakai, zaszczycisz mnie sparingiem?
Nie chciałbym cię skrzywdzić.
Jeśli jesteś taki pewny, możemy go urozmaicić. Pierwszy, który trafi 5 razy, wybiera posiłek.
Nie, proszę przestać.
Obyś lubił ośmiornicę.
O, musimy go zabić. No dawaj. Au.
Dobry cios, wuju.
Ała. Jej, co ja zrobiłem. Patrzcie teraz.
Dobrze, Jinie. Masz duży potencjał.
No i tak się wygrywa. No widzicie, jestem przeszkolonym samurajem. To nie tak.
Zanim zjemy, mam jeszcze jedno pytanie. Od pokoleń nasze rodziny żyją według kodeksu. Powiedz, jakich cnót przestrzegamy.
Kodek.
Lojalności wobec pana, kontroli nad emocjami i
Przecież wiesz,
honoru, by walczyć odważnie i bronić dziedzictwa klanu Sakajów.
to słowa twego ojca. Co honor znaczy dla ciebie?
Chyba chronienie innych. Tych, którzy sami nie mogą walczyć.
Masz dobre serce. Ale najpierw musimy pokazać, że służymy Panu z odwagą, prawością i samokontrolą.
To nie jest takie proste.
Nie mówię, że jest. Walczę z tym każdego dnia. Ale musimy dawać przykład ludziom, zachowując wierność kodeksowi i swoim przekonaniom. To właśnie znaczy honor.
Okej, tutaj sobie mniej więcej skończymy. Ja bym chciał to już skończyć. Więc ja się z wami serdecznie żegnam. I no.